Witam, witam gwintowników. Nowy dodatek Przewrót na Thanedd już na dobre zagościł, no i tutaj wywrócił całą metę do góry nogami. Potwory latają, Nilfgaardy, mamy troszkę jeszcze też syndykatu, mało właśnie Skellige, mało Scoia'tael, mało Królestw Północy. Zobaczymy, jak to się rozwinie dalej. Natomiast dzisiaj zapraszam na fantastyczny deczek Scoia'tael. Będzie nowy Władca Pierścieni, będzie troszkę tutaj oczywiście symbiozy, speli i tak dalej. Fantastycznie się gra. Zobaczymy, na co trafimy. Na początek beczka i łapeczka i piszcie, jakim dekiem na początku gracie w tym dodatku.
Kupuj beczki, kto nie kiep, dobry towar ma tu sklep.
Czy są to potwory, czy nie potwory, bo myślę, że Gerni chora przegięta, zdecydowanie przegięta. Zobaczymy, czy Redzi nie znerfią tego w tym tygodniu, ale raczej nie, raczej ten miesiąc będziemy grali na mocną Gerni, później pewnie Yrden zrotuje, zobaczymy, zobaczymy. Także tak to wygląda, my na razie te potworki zostawiamy, bo myślę, że już sporo ich widzieliście na laderze, jeśli gracie. Natomiast Władca Pierścieni to jest coś pięknego. Nowe karty oczywiście wam tutaj pokażę, sceny władzy ze Scoia'tael, czyli mamy Simlasa. Fantastyczna premka też, jeśli nie widzieliście tego odcinka z premkami, warto zajrzeć, wszystkie pokazywałem. No i on tutaj zagrywa wszystkie kopie brązowej karty specjalnej ze swojej talii, czyli ustawiamy sobie jakieś dwie karciochy, na przykład przyrkę, albo tą nową kulę, albo jakieś oczyszczenia i zagrywamy sobie dwa razy. I jest też deck z Vanadainem, kiedy Vanadain zmienia oczywiście zaczepki, później możemy sobie wtasować te zaczepki, no i zagrać cztery karty. Natomiast jakoś aż tak bardzo mi się nie podobał ten deck na elfach, bardziej wolę te spele, tą symbiozę, witalność i tak dalej, więc tutaj myślę, że pójdziemy na razie w tę stronę, ale myślę, że też z drugiej strony Vanadaina jeszcze wam kiedyś tutaj pokażę, może poczwórnego. Dalej mamy fajną kartę zaklęcia Saow i on tutaj wzmacnia o 6, natomiast później możemy sobie go zagrać z cmentarza, zagrywając 3 razy jakieś karty specjalne, czyli to jest taki troszkę redańczyk. Jeśli jest na cmentarzu, zagrywamy sobie 3 razy, tu się licznik zeruje, no i on wylatuje za 3 punkty. Później jak idzie znowu na cmentarz, no to znowu w kolejnej rundzie może zostać zagrany. Fajny na pierwszą, fajny na drugą, taki carry over. Także mamy tutaj tego Reniferka i kapitalna karta, magiczna kula, myślę, że najlepsza karta obok Simlasa.
Z tego dodatku ma świetną synergię z tą nową kartą jeszcze brązową. I on tutaj wzmacnia sojuszniczą o 2 i daje witalności, czyli takie 4 punkty. Natomiast kiedy idzie na cmentarz, tak samo jak tamten Renifer, możemy go zagrać zagrywając 3 karty specjalne, tylko tutaj dostajemy Fatum. Czyli tylko raz można sobie takie coś podwoić, ale jest to świetny carry-over zagrać w pierwszej, drugiej rundzie, żeby mieć później na kolejne wyzwolenie z cmentarza. Także tutaj są naprawdę mocne kombosy. I zagrywając tę kartę na Elfią Prorokini, kopiujemy sobie tę kartę, bo kiedy używasz na tej jednostce brązowej karty specjalnej, czyli tamtej kuli, tworzymy i zagrywamy kopię tej karty specjalnej i ona też ląduje na cmentarzu, także mamy dwie kulki z jednej i potem możemy sobie wskrzesić w drugiej, w trzeciej rundzie, także super sprawa, naprawdę bardzo mi to przypadło do gustu. No i te wszystkie cztery karty będą tutaj w tym deku. Dodatkowo mamy czarodziejki, mamy zaklinaczki, oczywiście mamy tutaj sporo symbiozy, elfów i mamy oczywiście Franceskę, która też ma synergię z tymi kartami specjalnymi. Do tego Gord, mniej więcej za 15-20 punktów nawet jesteśmy w stanie go zrobić. No więc tak to wygląda, nie? Tak to wygląda. Karty sceny władzy poza Vanadainem tutaj są w tym deku, także bardzo fajnie to się prezentuje. Elfia, Prorokini, Kula i ten Saov. Pierwsza runda, także lecimy, lecimy. To jest coś innego niż potworki, więc myślę, że będzie ciekawie. Dajcie znać, czy macie już jakieś nowe plansze, może tutaj coś odblokowaliście, może jakieś nowe nutki. Dajcie znaka. Na razie mamy tak. I zagramy sobie, tutaj mam nowy awatar, nową ramkę. Będę tak też frakcyjnie pod kolor zawsze ustawiał. No i lecimy. No i na co gramy? Proszę Państwa, gramy na potwory.
Czuję silną magię.
Nie no, dramat. Próbowałem jeszcze Skellige, to też wam pokażę na deszczyku, ale no zobaczymy, czy się uda. No będzie problem, oczywiście, że będzie problem. Muszę jak najbardziej skrócić tą rundę, zrobić carry over, więc robimy tak. Tu mamy tego Saova, natomiast nie mamy tutaj kulek, nie? Nie mamy tutaj kulek. Mógłbym zagrać Simlasa, ale to już będzie problem. Tą przyrkę podwójną wracamy. Dobra, jest jedna kula. Mamy Elfią.
Tu jeszcze mogę wyciągnąć, ewentualnie jeszcze jest zew lasu. Zew lasu, żeby skrócić na przykład w magiczną kulę drugą. Tylko ważne, żeby ta elfia prorokini przeżyła. Ale spokojnie, najpierw sobie zagram driady. Zagram sobie tutaj zaklinaczkę i dopiero później będę tą elfią zagrywał, nie? Więc spokojnie, spokojnie. O kurczę, i Daran. Będzie masakra. Będzie masakra, ludzie. Będzie taka masakra u przeciwnika.
Drzewa żyją dłużej niż ludzie, tylko trzeba je przed ludźmi chronić.
A zobaczcie tą planszę, tu się rozbija. Pyk, pyk. Tu się klika kulki. Rozmaite. To jest zielona, o. Chyba ostatniej nie ma, nie? A, jak to z powrotem idzie.
Ukołyszę cię.
To też na planszy się elementy podświetlają. Fajne. Dobra, on gra szczurołapkę już. Ja bym musiał
Obrodziło tej wiosny i w następnej też obrodzi.
w ten sposób, natomiast on mi tak odjedzie punktowo, że nie wiem, czy zdążę, nie?
Już moja w tym głowa.
Nie wiem, czy zdążę te wszystkie karty zagrać, więc teraz elfią. I później robimy combo magiczna kula. Zaklęcie. No on gra trochę pasywkę, więc może się udać, nie? Magiczną kulę będę grał tu.
Przód spłynie ziemia krwią Ensid, krwią
33, 15. Ja mam teraz mega combo, on ma oczywiście jeszcze lepsze. Później będzie Gerni grana. Ta, która wie, no samojadki, wszystko będzie. Mamuny. O, i jeszcze to. Dobra, i teraz zobaczcie to combo. Gramy sobie kulkę na to.
Zarówno moje zaklęcia, jak i martwi wiedźmin użyźniają zwierzę.
Pyk, i druga nam się tworzy tutaj. Zagrywamy sobie na driadę. I zobaczcie, jest 2-3 na cmentarzu, nie? Więc spoko. Spoko, nie będziemy aż tak szarżować. Zagram sobie jeszcze tego Saowa. I chyba tyle. Chyba tyle. Tego Simlasa będę trzymał. Jest Zew Lasu, Rada Isengrima pod Francę. Te kulki, żeby po prostu były carry over na drugą, trzecią rundę, nie? Okej, ja sobie tutaj wzmocnię.
Obrodziło tej wiosny i w następnej też obrodzi. Już moja w tym głowa.
I tam już tyka, nie? Tam już tyka. Jest 1, 2 i ten tutaj się stworzył na 3, nie? Czyli on jest w stanie później wylecieć. Tylko że teraz jak zaczniemy grać karty specjalne, no to niestety, no to nam się to wszystko straci, więc trzeba uważać, nie?
Trzeba uważać. Kiedy używasz na tej jednostce brązowej karty specjalnej.
Są wbrew pozorom czyściutkie. Do chaty błota nie naniosą.
Dobra, 57. No trochę mógłbym jeszcze pograć, nie? Ale stracę to carry over, a i tak tutaj będzie problem. Nie, my musimy zostawić. On nie zagrał tej, która wie, więc to i tak dobrze dla nas. Że na razie nie ma punktów dodatkowych. No, z potworami i tak jest przeginka, nie? Ale próbujemy, próbujemy, żebyście też zobaczyli, jak ten deck wygląda. Na Gordzie świetne punkty. I tak, na razie to musimy schować i tą przyrkę podwójną musimy schować, bo to będzie z Simlasa, nie? No, szkoda tego hartowania i troski, to nie są super karty. Przy takim tempie. Ciekawe, czy spasuje. Nie, no powinien być bleed u niego. Okej, jest larwa. Czy ja sobie driadę zagram?
Ziemio, zduś ogień!
Pyk. Później mam jeszcze tutaj.
Wietrze, odetchnij płomienie!
Ale to na liderze warto. Teraz raczej Radę i Sengrima już. Chociaż... Dobra, jest ten niejadek. Dobra, jest Rada. I co mamy? V. Chyba V jednak. Bo i tak nie mam tej kuli. O i teraz zobaczcie, już tam kula leci, nie? Odrodzenie. Kulka tu. Odrodzenie. Wzmacniamy. Ten przyleciał. No i robimy miazgę, nie? Robimy miazgę. Straciłem carry over, ale tutaj już karty nie powinniśmy stracić w tym wypadku. A ten jak później spadnie na trzecią rundę, jeszcze będzie mini bonusik. Więc teraz próbujemy to po prostu przetrwać, nie? Próbujemy to przetrwać. Oczyść to jeszcze nie. Sobie gramy tak. Teraz nie mamy żadnego carry over, ale w trzeciej rundzie tego jeszcze będziemy mieli pod Simlasa, pod Francę. I zobaczcie Gorda jak się wzmacnia, nie? Tutaj jeszcze jest obrońca puszczy na zew lasu. Ewentualnie jakbym tą kulę jeszcze dobrał, to też łatwo później dograć. Patrzcie, co się dzieje u rywala, nie? Jest Gerni pierwsza. Jest pierwsza Gerni. No nie wiem, nie mogę tego też zlekceważyć, nie? Obrońca puszczy. Piątkę, albo ewentualnie owoca. No bo tu są od tego.
Chyba gramy Francę, wiecie?
Robimy to, co musi być zrobione.
Gramy Francę, żebym miał też punkty na później. Jest 14, 38, 51. On troszkę to dogra, bo też poświęcił Gernichorę. Będzie miał jeszcze tą Mamunę na krótką, ja mam Gorda na krótką. Spróbujemy jeszcze tego Simlasa utrzymać. Ale ten samojadek jest rzeźnik. Teraz chyba ma Mamunę już, nie? Tak, teraz Mamuna. Chyba będzie Simlas potrójna. Potrójna przyrka. Zobaczymy. 58. On ma tutaj wzmocnienie na 3. To jest tylko jedna Gerni, więc nie jest źle. Druga Mamuna, dobra.
Może pięknej czarownicy pokonać złego lwa.
Nie wiem, na ile mogę sobie pozwolić.
To niegrzecznie tak wrzeszczeć w trakcie posiłku.
Kurczę, no nie wiem. Zew lasu. Musi być to obrońca. Chyba pójdę care over, wiecie? Chociaż nie, tutaj mamy troskę. Troska. Dwa razy. Nie, bo już nie miałem care over. To poszło, nie? Też nie. Natura. Tak, nie poszło, dobra. Miałem w deku tą naturkę. No i zobaczmy, ile jest? 84. Simlas podwójną lekcję. I my mamy Gorda. Czy my gramy w podwójną lekcję, czy gramy Gorda na finishera? Ile to jest? 10. Nie, gramy Simlasa. Nie będę się też zaciągał tymi kartami, nie?
Nikt o choćby śladowym rozsądku nie ufa Bruat.
Chociaż z drugiej strony magiczna kula. Czy to mi wystarczy? On jeszcze będzie miał 3 punkty. Nie, nie wystarczy mi. Dobra, już zagramy tak. No, chyba ta magiczna by wystarczyła, nie? 77. No, pewnie by wystarczyło, ale dobrze. Mamy Gorda na finishera za miliard, więc powinno się udać, nie? Kurde, wygramy z potworami, serio? Ale by były dymy. Ale by były dymy. Dobra, mamy ósemeczkę. Ej, świetnie. Świetnie. Jest naprawdę świetnie. Pyk.
Dobra. Tu jesteśmy nawet w stanie kulę sobie zagrać na 6. Podwójną. Dobrze jest, naprawdę dobrze jest. Ej, Gord na 20. Gord na 20. Zobaczcie to, pójdziemy greedy.
Starszyzna musi powstrzymać rebelię, inaczej wszystko będzie stracone.
Idziemy greedy, nie? Nie używam tego, bo tu mamy 6 i teraz na 6 jest idealnie ta kulka. I jeszcze sobie chyba tego wyciągnę. Ajajaj, no greedy poszło. Niestety greedy poszło, więc teraz co możemy zrobić? No teraz jest lipa, nie? Ale szkoda, szkoda. Szkoda. Tego naprawdę szkoda. Bo jeszcze wyciągnęlibyśmy sobie tego. Oj, byłoby piekielnie mocne combo. No ale cóż. To byłoby 20 na Gordzie. No zostawił sobie ten blok. Ciekawe. No i pyk. Potwory. Potwory zniszczone i to jeszcze mieliśmy tutaj sporo opcji. 18, 20 na Gordzie by było. Easy. Idziemy do następnego. Jak Feniks z popiołów wjeżdża Skellige na grzybkach. Tego jeszcze nie widziałem w tym dodatku.
Robimy to, co musi być zrobione.
Panie Gripex. My zaczynamy tym razem. To nawet nieźle. No i nie mamy na razie kulek, nie? Nie mamy na razie kulek, musimy grać na elfach. Teraz tak, przyrki out. O, mamy tego majstra. No to jako carry over też nie jest złe. Dunka. Grzybki. Na razie tą dunkę spróbujemy. No to będzie zupełnie inne spotkanie teraz. Nie mam driad, nie mam kulek, nie mam tej elfiej, więc... Oj, będzie ciekawie, nie? Ewentualnie tu jestem w stanie zrobić sobie kulkę. Może sobie wzmocnić na przykład na ręce, też na 6 punktów. Z tych kulek można naprawdę dużo wytworzyć, nie? Myślę, że nawet z 6. Nawet myślę, że około 6.
Iluzja, powiadasz.
Pyk.
Nie widziałeś jeszcze, co potrafię.
I teraz tak. Możemy sobie zagrać w ten sposób, że tutaj z tej kulki wrzucamy na czarodziejkę tom, nie? To też będzie fajne. To jest naprawdę super combo, tylko nie podwajamy tej karty, ale robimy kolejne, nie?
A niech mnie kraken pochłonie.
Robimy sobie kolejne, nie podwajamy. Dobra, i teraz zobaczmy.
Wystarczy mi czarka wody, by cię utopić.
Pyk. I pyk. I pyk, nie? I tutaj mamy jedną już na cmentarzu. Nie wiem, czy ten krąg życia wejdzie. Harald. Troszkę ryzykowne może być. Chociaż nie, w Driadę. Rada Isengrima byłaby spoko. Dobra, mogę sobie pozwolić jeszcze na radę. Ha, to była jeszcze ta, ale dobra.
Chodź do mnie, wiewióreczko.
W ten sposób. Punkty muszą być. Tutaj mamy siódemkę. Ajajaj, nie trafiłem. Co my tu mamy? Ale niech będzie kerower. Jest całkiem spoko. Tutaj mamy jeden na kulce. Jeszcze sobie zagram chyba tego, co? On będzie już na później. Ewentualnie ten krąg życia. Tak, mogę sobie pozwolić. Chociaż nie, niech będzie na razie to. Tak, niech będzie na razie to. I tutaj w ten sposób. No jedno kerower straciłem, ale mamy tego. Mamy tego. Jest 22,42 i ja jeszcze mam Dunkę, więc całkiem spoko. Ogólnie mega mi się podoba to skoja.
Wszędzie krew!
Dobra, no tutaj przyspieszył. Przyspieszył, natomiast chyba na to sobie mogę pozwolić. Tak, jeszcze mogę. 45, 32, tutaj mamy 2 na liczniku. Cały czas wzmacniamy rękę. Ewentualnie mogę odrodzenie natury wyciągnąć, jak będzie problematycznie z punktami, dlaczego nie, nie? Jest Smokozord. Smokozord. No dobra, jeszcze gramy.
Wiedźmy zabrania nam rozmawiać z obcymi.
Odrodzenie. Chyba to będzie moja ostatnia karta. 20 na przewadze, mamy 12 na obrońcy puszczy. No ten Smokozord z liderem. Mogłem tutaj oczywiście jeszcze podkręcić tempo, ale niech będzie tak. O kurde, serio? Wykorzystał? Czy on mnie przebija? Kurde, on mnie przebija, serio? Kurde, mogłem wykorzystać Dunkę, ale zobaczmy. Tutaj jeden, oj, przebija. O jeden punkt. Ale dobra. Na -1 to jeszcze nie będzie problem.
O, dwa w sumie. Nie, to jeszcze nie będzie problem. Mamy Gorda na 7. No szkoda, zaszarżowałem tutaj, ale on stracił lidera. No zobaczymy, zobaczymy. Pewnie tego Smokozorda jeszcze sobie później wzmocni, nie? Jeszcze raz. Driada i kula. Kurde, ciekawe, czy będzie to cisnął. Ależ źle. Dobra, teraz jest źle. Przyrka poszła. Bardzo źle. Bardzo, bardzo, bardzo źle. Ta kula jeszcze by się dwa razy cofnęła, ale teraz... Bo to jest przyrka pod Simlasa, nie? Czyli wtedy troska Driad albo magiczna kula dwa razy pod Simlasa.
Można widzieć, a być ślepym.
To moje drzewo.
Dobra, lecimy tak. No i tu może być ciężko.
Urodziłam się z nim i z nim.
Tu może być nawet 2-0. No ale spróbujemy. Ten obrońca puszczy może wyciągnie na 12. Teraz bym musiał grać już Francę. Simlasa zostawić na podwójną kulę.
Czego sobie życzysz, morska pani?
Okej. Na 5, tak.
Mój lud wiele wycierpiał.
Akurat przebijamy. Kurde, on ma scena. Ciekawe. Jak tego Smokozorda jeszcze zagra, z błogosławieństwa będzie ciężko. Teraz mamy tak, przyreczkę jedną albo... No tak, przyreczka z ręki. Później druga przyreczka i gramy sobie naturę, nie? Okej, nie zagrał. Spoko. Pyk. Dobra, mamy tego majstra. Tu niech się wzmacnia już, troszkę nadrobimy tempa. I teraz chyba już ten obrońca puszczy, co? Ale to będzie za milion, czyli Gorda bym musiał sobie zostawić.
Pochyl głowę przed modłą Freją.
Ale milion mi się przyda, dobra, milion mi się przyda. Tak, przyda mi się milion. Pyk. Tu mamy wzmocnienie, super. I teraz dwa razy odrodzenie natury. A jest dobrze. Mamy 16 punktów, jeszcze symbioza. Super, super. Carryover będzie w postaci tego, Saowa. I Gord znowu dużo. 31, 41. No lubię to Skoja, naprawdę lubię to Skoja. Na razie mój ulubiony deczek.
Niech bogini chroni cię od złego.
Okej, teraz ma Smokozorda. No chyba, że mnie wyciągnie ze wszystkiego, to też nie będzie źle, bo mam później Simlasa do dogrania. Pyk. 8.
I 8. Byś to nie miał jakiegoś Yrden. 37, 61 to nawet mu te Iris chyba nie daje. Nie. Super, nie? Super deczek jest, proszę państwa. Dla mnie na razie luksusowy. Myślę, że KP aż takiego nie ma potencjału, bo wszystko na cierpliwości się opiera. Teraz zobaczcie, mamy jeszcze to. I teraz mamy zew lasu. I potrzebuję tutaj utrzymać te, ewentualnie bym chciał tą... Kurczę, no chciałbym tą elfią, ewentualnie Simlasa, ale mogę dobrać niestety tą kulę. No dobra, nie ma dramatu. I teraz tak, Simlas. Tak, od razu. Gramy Simlasa. Tutaj się tych kart troszkę stworzy.
Nikt o choćby śladowym rozsądku nie ufa tułan.
I gramy sobie kulkę. Pyk. Pyk. I tutaj jest carry over i fajnie. I jeszcze te kule, tutaj jest 2, 3, więc ta jedna wyleci, nie? Ta jedna jeszcze wyleci. I później ona zostanie zagrana, to ta druga też wyleci. No to super. To mamy miliard. I to jest właśnie to, o co chodzi. Można sobie grać Simlasa w te kule, a z tych czarodziejek sobie tworzyć, nie?
Ech, no ostatecznie.
Na wzmocnieniu. Jest naprawdę super. Dobra, oczyszczamy. I tutaj też bardzo dobrze, że mamy te drzewce pod targety, nie? Po prostu. To wygląda bardzo dobrze.
Przyjmij nasze ofiary.
Patrzcie teraz. Tutaj robimy w ten sposób. Leci kolejny, nie? I tu leci kolejny. I super. I taka pętla. I wszystko wykorzystaliśmy, co mogliśmy. Mnóstwo kulek było. 10, 32. Petarda. Petarda, ludzie. I Gord ma teraz 18 wzmocnienia. Mam nadzieję, że mi go nie zbije, ale to by nic nie dało już, nie? Gord, proszę państwa.
Novigrad piękny, tylko ludzie kurwy.
No. Ponad 20 punktów, 23, jeszcze tu mieliśmy dwie witalności. Miazga, ludzie, miazga. Więc ciśniemy tym Scoia'tael. Moim zdaniem fajne. Oczywiście potwory mają potencjał potworny, ale to inna bajka. Na razie będziemy inne frakcje tutaj próbowali, żeby mieć jakiś potencjał obrony. Może Nilfgaardem, może Skellige, może później Syndykatem. Więc wielkie dzięki, koniecznie łapkujcie, jeśli wam się ten deck podobał. Macie oczywiście go na Playgwencie. Wbijajcie na Twitcha, na Discorda, subskrybujcie kanał, będą wszystkie frakcje. No i bywajcie, do następnego. Hej, hej, hej.